Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Łukasz Tabin i pracuję w firmie Technika Wody, która od wielu lat zajmuje się dystrybucją, sprzedażą i serwisem zmiękczaczy oraz filtrów do wody. W tym filmie chciałbym Państwu przedstawić urządzenia do wody studziennej Water Technic Pro Multi. Jak sama nazwa wskazuje, są to urządzenia multifunkcyjne, czyli takie, które zatrzymują najpopularniejsze niepożądane substancje z wody z własnego ujęcia. Żelazo, mangan, amoniaki, zawiesiny organiczne oraz redukują twardość wody, czyli de facto działają jak zmiękczacze. Jeżeli macie Państwo własne ujęcie wody, macie problemy z tymi pierwiastkami, warto taki model zastosować. Tutaj w tych urządzeniach jest specjalne złoże. To jest mieszanina złóż, która właśnie przeciwdziała wymienionym substancjom. Stosujemy albo złoża EcoMix, albo Aquamulti. To jest dwóch różnych producentów, wiodące, renomowane na rynku firmy. W tym mniejszym, kompaktowym urządzeniu mamy w sumie 28 litrów takiego złoża. Mamy 25 litrów złoża multifunkcyjnego oraz 3 litry podsypki żwirowej, która dodatkowo jeszcze filtruje tę wodę pod kątem zanieczyszczeń mechanicznych jakichś drobinek. Z kolei w tym większym urządzeniu jest łącznie aż 42 litry złoża. Tutaj mamy 36 litrów złoża multifunkcyjnego i 6 litrów podsypki żwirowej. Ten mniejszy rodzina do 4 osób, ten większy rodzina 5-6 osobowa lub większe przekroczenia na żelazie, manganie czy wysoka twardość wody. Urządzenia Water Technic Pro Multi, tak jak cała gama urządzeń Water Technic, produkowana jest przez naszą firmę w Poznaniu. Objęte są 10-letnią gwarancją na głowicę sterującą, 10-letnią gwarancją na wszystkie elementy z tworzywa sztucznego, natomiast na złoże multifunkcyjne mamy gwarancję 5 lat, nie tak jak w przypadku zmiękczaczy czy uzdatniaczy z węglem 10 lat, ale to ze względu na to, że jednak to złoże multifunkcyjne pracuje w innych warunkach, ta woda jest często mocno zażelaziona i te żywotności złóż mogą być trochę krótsze. Najczęściej jest to około 8 lat, zależnie od warunków eksploatacji. Głowica sterująca to oczywiście głowica Water Technic w specyfikacji Pro, o czym świadczą tutaj zamieszczone hologramy. Oznacza to, że regeneruje się przeciwprądowo, jest dzięki temu ekonomiczna, ale jest także wydajna. Mamy regenerację czterocyklową, mamy tak zwany suchy zbiornik, mamy wszystkie atuty, tak jak w zmiękczaczach Water Technic. Mamy też, tak jak i w innych urządzeniach serii Water Technic, na wyposażeniu zawór przyłączeniowy bypass. Jest oczywiście opcja montażu bez bypassu, jeżeli Państwo chcecie zaoszczędzić miejsce. Jest także cewka do chlorowania złoża, to jest dodatkowa funkcjonalność. Można tutaj właśnie zastosować taki adapter, który produkuje wolny chlor i dezynfekuje w ten sposób złoże multifunkcyjne. Urządzenie jest dostępne w dwóch wariantach, tak jak mówiliśmy, tutaj w obudowie kompaktowej, ten troszkę mniejszy model. Tutaj jako dwa elementy, osobno jest butla ze złożem, osobno jest zasobnik na sól tabletkową 70-litrowy. W obydwu przypadkach mamy oczywiście zabezpieczenie antyzalaniowe.
Mamy także możliwość regulacji stopnia zmiękczenia. Ta regulacja odbywa się poprzez podmieszanie wody surowej z uzdatnioną. No, w przypadku wody z własnego ujęcia, gdzie mamy żelazo, mangan, nie chcemy tego mieszać. W tym większym dwuelementowym urządzeniu osobno mamy butlę ze złożem, osobno i zasobnik na sól tabletkową. Tak jak Państwo widzicie, ten wężyk, który je łączy, wężyk solankowy, jest dosyć długi. Można sobie rozsunąć te dwa elementy urządzenia. Możemy ten wężyk jeszcze dłuższy dla Państwa zostawić, to kwestia uzgodnienia, nie ma tutaj żadnego problemu. Także dzięki temu możecie Państwo sobie to urządzenie też dopasować do wielkości pomieszczenia, gdzie ono będzie montowane. Na koniec może jeszcze wspomnę, że jeżeli Państwo macie właśnie własne ujęcie i jakość wody nie jest zadowalająca, warto przed wyborem urządzenia wykonać badania jakości wody, najlepiej w Sanepidzie lub innym autoryzowanym laboratorium. Tam Państwo w czasie takiego badania fizykochemicznego sprawdzicie, jaka jest zawartość żelaza, manganu, azotu, amoniaków, jaka jest twardość wody. I z takimi wynikami, jeżeli Państwo do nas zadzwonicie czy je prześlecie, my odpowiednie urządzenie Państwu dobierzemy. Jeżeli macie Państwo jakieś dodatkowe pytania lub chcielibyście zakupić uzdatniacz wody Water Technic Pro Multi, zapraszam do kontaktu bezpośredniego lub do wizyty na naszej stronie internetowej i do sklepu www.technikawody.pl. Dziękuję bardzo.